Witam Państwa serdecznie. Mimo że nieraz na łamach Da Costa T V poruszaliśmy tematykę białka, to wciąż podbijacie do mnie z pytaniami z tak zwanej dupy. Białko niewątpliwie jest to makroskładnik otaczany największą czcią i stąd biorą się przekłamania, które nie tylko mogą utrudniać nam progres sylwetkowy, ale wręcz zagrażać zdrowiu. I tym się dziś zajmiemy. To będzie pięć mitów na temat białka. Ale na początek dowcip na wejście. Jak się nazywa osoba, która nie rozróżnia kolorów? Daltonista. A osoba, która zajebiście rozróżnia kolory? Rasista. Dziękuję, zaczynamy. Pierwszy mit. Do budowy masy mięśniowej potrzebujesz dużo białka. O tym też już mówiliśmy, ale tak jak mówię, to wszystko chyba nie do końca trafia do zainteresowanych. W każdym razie zapotrzebowanie na białko jest sprawą mocno indywidualną, szczególnie zarówno na ma-, na, w czasie budowy masy mięśniowej, jak i na redukcji. Natomiast tym razem zajmujemy się masą mięśniową. I jeśli przejrzymy sobie badania a propos tego, jak jest minimum, jeśli chodzi o budowę masy mięśniowej, to wielu z Was to może zaskoczyć, ale jest to jeden przecinek dwa dziesiąte grama białka na kilogram masy ciała. Więc tutaj już powinien, oczywiście wszystkie badania będziecie mieli w opisie. Wracając do tematu, możecie sami zauważyć, że większość ludzi y, mocno tą liczbę y, przebija, nawet dwukrotnie. Zbyt duża podaż białka na masie wręcz może utrudniać nam zbudowanie odpowiedniej sylwetki. Też zabiera tą pulę kaloryczną, która może być wykorzystana na substraty stryk-, stricte energetyczne, na dostarczanie właśnie na przykład węglowodanów i tłuszczy. Czyli tak jak mówiłem, sprawa jest mocno indywidualna, ale jak jeden, dwa dopiero przy takich ilościach mamy do czynienia z katabolizmem mięśniowym. Czyli tego białka wcale nie musi być tak dużo. To jest też dobra informacja dla ludzi, którzy nie chcą dużo wydawać na dietę, no bo na białko, białkowe produkty są zwykle najdroższe. Bęk, teraz o redukcji. W ogólnej świadomości przyjęło się myśleć, że skoro na masie potrzebujemy dużo białka, to na redukcji potrzebujemy go jeszcze więcej. Ale tu na szczęście znowu rękę wyciąga nauka i pokazuje nam, że taka przeciętna redukcja może się już odbyć na poziomie dwóch przecinek trzech dziesiątych gramów białka na kilogram masy ciała.
Dopiero gdy body fat spadnie nam nisko, czyli będziemy naprawdę już docięci, możemy pomyśleć o dwóch przecinek sześciu dziesiątych grama białka na kilogram masy ciała. Większe ilości według badań wcale nie oznaczają lepszych efektów, czy, czy, też czy to przez przyspieszenie spalania tłuszczu, czy to przez zachowanie jeszcze większej ilości masy mięśniowej. Kolejnym błędnym przeświadczeniem, które panuje wśród młodych kulturystów, jest to, że białka nigdy za dużo. Otóż nie. O ile badania pokazują, że u zdrowych osób nawet te trzy gramy na kilogram masy ciała no nie robią wielkiego wrażenia na na przykład nerkach, to w przypadku, gdy mamy problemy z nimi, a wiele osób nawet nie ma świadomości, że jest coś nie tak z nerkami, gdyż w ogóle tego nie bada, no to już jesteśmy zagrożeni zarówno uszkodzeniem nerek, jak i na przykład wątroby. Dodatkowo można też wspomnieć o zaburzeniach homeostazy wapniowej, nadmiar jedzenia białka, ale to już taki naprawdę powyżej trzech czterech gram, a znam takich gości, którzy też mieli takie etapy w życiu, gdy jedli aż tyle białka, może grozić to nawet rakiem. Dla zainteresowanych w bibliografii będziecie mieli artykuł a propos tego, jakie zagrożenia niesie zbyt duża podaż białka. Czwarty mit. Białko roślinne jest niepełnowartościowe. Z tym mitem walczę chyba najdłużej. Chodzi o to, że praktycznie nie ma w naturze roślin, które mają niepełny profil aminokwasowy, czyli te osiem podstawowych aminokwasów. Chodzi o to, że mają ich różne proporcje. To znaczy, że jeśli chcemy zapewnić sobie naprawdę wysoki, wysoką podaż tych y, aminokwasów niezbędnych, E A A A, tylko z, ze źródeł niezwierzęcych, to musimy te źródła ze sobą mieszać. To znaczy, że musimy sobie rotować. Tu damy fasolę, tu damy coś, bo same ilości bywają zaskakujące. Na przykład leucyna, czyli y, kluczowy aminokwas do sygnalizacji mTOR, czyli można powiedzieć do zwiększenia syntezy protein, czyli wzrostu mięśniowego, w większych ilościach występuje na przykład w migdałach niż w jajkach. To jest bardzo ciekawa kwestia. Tylko właśnie to jest ten problem, jak mam podopiecznych wegetarian czy wegan, to nie mogę im wrzucić na przykład cały dzień, nie wiem, soczewicy czy fasoli, nawet jeśli byliby w stanie znieść taką monotonię. Muszę im to zmieniać właśnie ze względu na profil aminokwasowy. Przy, w odróżnieniu do mięsożerców, którzy, bo mam też takich leni, którzy lubią jeść cały czas to samo i wtedy zrobią sobie mięso na cały dzień, mogą zmienić węglowodany czy tam warzywa oczywiście mogą sobie rotować i jestem spokojny o ich profil aminokwasowy. W przypadku roślinożerców jest to niemożliwe.
Ostatni mit dotyczy przekonania, że jesteśmy w stanie strawić na jeden raz około trzydziestu do czterdziestu gramów białka. Myślę, że każdy słyszał o takim przeświadczeniu. Myślę, że ten mit wziął się z tak zwanego progu leucynowego, czyli ilości leucyny, a to jest właśnie akurat cztery gramy w tych trzydziestu do czterdziestu gramach białka zwierzęcego. I jest to taka ilość leucyny, powyżej której już nam synteza protein nie przyspiesza. To znaczy, że tam od jednego grama do czterech ona się robi coraz yy, szybsza, coraz większa. W momencie przekroczenia czterech gramów ona już się praktycznie nie zmienia i chyba stąd te przeświadczenie. Bo jak pokazują badania, nawet większe ilości białka polepszają nam regenerację, yy, też powodują, yy, pobudzają syntezę protein i z, można powiedzieć, że yy, czynią dodatni nasz ten bilans azotowy. Bo chodzi o to, że białka w naszym ciele rozpadają się non-stop. Non-stop, a na aminokwasy, później te aminokwasy mogą trafić do tak zwanej puli, z której albo są przeznaczone na energię, albo tworzą od początku nowe białka. No, w każdym razie to jest ogólnie szerszy temat do wyjaśnienia na, na następny odcinek. W każdym razie w trakcie treningu ten rozpad białek jest bardzo nasilony i dlatego głównie stosujemy białko po treningu, żeby trochę, można powiedzieć, nadrobić tego białka, które, roz, które rozpadło nam się pod wpływem treningu siłowego. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tematy, propozycje tematów odcinków czekam, czekam na nie w komentarzach. Klikajcie subskrypcję, klikajcie dzwonek przy subskrypcji, żeby Wam wyskakiwało, jak będą kolejne moje wypociny. Tyle ode mnie. Siła żubra niezmiennie.